Cześć, witaj na moim kanale Tarot moimi oczami. Witam Cię, zodiakalny raku, i zapraszam do czytania z kart Tarota na 2024 rok w temacie miłość. Co tam z tą miłością u Ciebie może być? Za pośrednictwem przepięknej talii kart Tarota oraz magicznych syren i delfinów zobaczymy sobie, co tutaj może się u Ciebie w tym roku wydarzyć, drogi raku. Ale też i z przełożenia zobaczymy, jak tarot tutaj zasugeruje, być może co innego będzie ważne dla Ciebie niż miłość, ale skupiamy się oczywiście jak najbardziej na miłości w 2024 roku. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnych raków niesie rok 2024. Popatrzmy, jak tutaj z przełożenia tarot będzie chciał zasugerować. Wydaje mi się, że zodiakalne raki poprzestaną raczej w roku 2024 na przyjaźniach, niż nie będą chciały wchodzić po prostu w bliższe te relacje z jakiegoś powodu. Chociaż no tutaj jak gdyby chcecie tej miłości, prawda? Chcecie być aktywne, ale odnoszę takie wrażenie, że ten ostatni czas dał Wam popalić, jak gdyby i tutaj zdecydowanie wydaje mi się, że lepsze będą dla Was przyjaźnie, wspólne jakieś wypady z bliskimi, niż jakieś tam intymne łączenie się <clears throat> z kimś, kto będzie chciał na przykład wejść w Waszą przestrzeń. Ale zobaczmy, jak rozkład zasugeruje. Karta Księżyca. Wasza energia, raczki, paź kielichów i czwórka mieczy. Karta Diabła, dwójka mieczy.
I trójka, no <laughs> powiedziałam to, co z przełożenia w tej miłości, że tutaj po pewnych przeżyciach będziecie mieć jakieś lęki i będziecie tutaj wycofani, zdecydowani, karty tak pokazują. Ósemka mieczy jeszcze, król mieczy i dziesiątka kielichów. Może ktoś się, kochani, pojawić w tej waszej przestrzeni, ktoś bardziej taki racjonalizujący, ktoś, kto no, będzie miał te uczucia, te emocje do was, ale wtedy, kiedy jemu przyjdzie na to ochota. Tu będziecie się bronić. Tutaj powiedziałabym, że jeżeli pokonacie własne lęki w tym czasie, to pod koniec roku powiedziałabym, no może przyjdzie taki czas, gdzie pojawi się ktoś, kogo możecie wpuścić do swojej tej przestrzeni serca. Ale na obecną chwilę jak gdyby nie widzicie w swoim otoczeniu kogoś, kto byłby na tyle dojrzały, żeby związać się. Zresztą wy też nie chcecie. Może są to jakieś sporadyczne tam wyskoki, czy na seks, czy jakieś tam spotkania niezobowiązujące, ale powiedziałabym, że nie chcecie czuć się zranione, nie chcecie tutaj ponosić pewnych kosztów <laughs> tych emocjonalnych właśnie z tego powodu, że no, wiązanie się z kimś może Wam przynieść więcej szkód, niezadowolenia niż pożytku. I tak jak powiedziałam, same będziecie wiedziały, jak sprawy się mają. Może i też i będziecie się w tym czasie jak gdyby użalać nad sobą, że nie ma kogoś takiego, ktoś, kto by sprostał tutaj tym waszym oczekiwaniom. Tu czytania pokazuje, że jednak będą jakieś wybory, ale będą jakieś wahania i będziecie sprawiedliwie oceniać dane dane sytuacje. Przyjdą jakieś zmiany, być może ktoś będzie jeszcze próbował z przeszłości jak gdyby wychodzić z tym asem kielichów. Pojawia się ktoś, ale no niestety tu nie będziecie widzieli szans, będziecie chcieli to stłamsić, zakończyć, będzie jakieś rozczarowanie, zniesmaczenie, prawda, po co mi to, na co, bo jednak będziecie wyciągać wnioski z przeszłości na przyszłość i raczej wydaje mi się, że tutaj zodiakalne raki będą jak gdyby uczestniczyć bardziej tak zabawowo, wyjście wspólne z przyjaciółmi, czy tam po prostu i surowo będziecie teraz tutaj oceniać jak gdyby tą swoją sferę, te wasze kontakty z ludźmi. No, będziecie robić cięcia, powiedziałabym, zajmiecie. Praca będzie was interesowała, kochani, praca. Zdecydowanie bardziej poświęcicie się gdzieś tutaj w tle czytania ta praca. Może i chcielibyście w tym paziu pentakli poczuć się stabilnie, ale tutaj jest więcej tych emocji, tych problemów, prawda, bo pokazują się te karty mieczowe, czwórka, ósemka, dwójka, trójka, zranione serce, jakieś tam uzależnienia, niechęć wiązania się i karta księżyca, czyli błędy, błędy w działaniu, jakieś tu iluzje, strachy. No po co? Po co, na co będziecie wychodzić tutaj z takiego założenia? Więcej będziecie w głowie myśleć na temat miłości, ale tak jak mówię, może końcówka roku ktoś może tam zagrać na tych waszych emocjach i może tam otworzycie się, prawda, jakoś emocjonalnie. Może to być ktoś starszy, może to być ktoś po przejściach, może to być osoba wolna, może to być jakiś czy rozwodnik, czy wdowiec, coś takiego się tutaj pokazuje. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i tutaj tych kombinacji może być wiele, wiele grup zodiakalnych raków, które mogą mieć taką sytuację. Ale powiedziałabym więcej lęków czy uzależnień jakichś takich od od wcześniejszych wydarzeń, które spowodowały, że potrzebujecie się wyciszyć, przemyśleć sobie to na spokojnie i jednak no, być bardziej takim wycofanym, wycofaną tutaj w tym 2024 roku. Po co, tak jak mówię, będziecie wychodzić z założenia, po co mi na co kłopoty wiązać się z kimś, jak na razie jeszcze nie będę tutaj potrzebowała tych wiązać się, tworzyć jakiegoś <clears throat> związku. Tutaj będziecie racjonalnie podchodzić do, jeśli chodzi do tych drgnień serca. Ale zobaczmy jeszcze, jak tutaj wypowiedzą się magiczne syreny i delfiny. Matczyne uzdrowienie. Gdy uzdrawiają się Twoje uczucia dotyczące matki, Twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. Wydaje mi się, że tutaj relacje z matką mają też wpływ na Twoje uczucia, na podejmowanie decyzji, na pewne wzorce. Może trzeba tutaj w jakiś sposób uzdrowić tutaj tą relację, może też spojrzeć inaczej, jeśli chodzi o kontakty z matką. Taki, kochani, przekaz dla zodiakalnych raków, jeśli chodzi o temat miłości w 2024 roku. Dziękuję pięknie za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie i bardzo cieplutko i do kolejnego usłyszenia.